Here we go once again. Four Hail Marys, nine amen. Don't you worry, it's gonna be alright. 'Cause I'm the judge and jury, and we'll be up all night. You better check for pulse.
Witam was serdecznie w kolejnym odcinku i wcale nie znajduję się w prawdziwym westernowym miasteczku, tylko znajduję się w Universal Studios. To jest ich wielkie sztuczne westernowe miasteczko. Hey!
Uh, hello, Poland.
<laughs> Hello Poland!
Oh, hey y'all, how you doing? Welcome to Western Town. Haven't seen you in a while.
I'm famous now.
Okej, a więc <laughs> jesteśmy tutaj, ponieważ nagrywamy kolejny szkolny projekt na filmie trzydzieści pięć milimetrów, na takich wielkich kamerach, więc stwierdziłem, że was tutaj zabiorę do miejsca, do którego normalnie ludzie nie mają dostępu. My tutaj jesteśmy dzięki naszej szkole i mamy całe to swoje miasteczko do dyspozycji do nagrywania naszego szkolnego projektu. Także ruszamy. Ostatni raz byliśmy na europejskiej uliczce, ale tym razem jesteśmy w westernowym miasteczku, jak mówiłem, i tutaj już są nawet wnętrza budynków. Wcześniej to były tylko takie puste ściany, a tutaj mamy, jak widzicie, piękny saloon. Look at this wall first.
Mm-hmm.
Now look at this picture.
<gasps>
<laughs>
No way!
Recognize this place?
Whoa!
<laughs> Ten plan filmowy, jak się domyślacie, był użyty w wielu, wielu ogromnych filmach hollywoodzkich.
Yeah.
Z tych takich najostatniejszych to na przykład e, Saving mister Banks, czyli film z Tomem Hanksem w roli głównej. No i oczywiście słynny film, na który czekam już po prostu od ponad pół roku, odkąd go się dowiedziałem, że wyszedł, znaczy, że wychodzi, to Once Upon a Time in Hollywood, pewnego razu w Hollywood, chyba tak to jest na polski przetłumaczony film Quentina Tarantino, w którym oczywiście główne role gra Brad Pitt i Leonardo DiCaprio oraz Margot Robbie. I oni tutaj właśnie zrobili sobie właśnie w tym miejscu słynne zdjęcie, które jest na miniaturze zwiastuna, zdjęcie, które chyba też będzie na plakatach. Słynne zdjęcie, gdzie stoi sobie Leonardo DiCaprio razem z Bradem Pittem. Do you recognize this place? <gasps> Yep.
I'm going over there.
We have to take a picture there. <laughs>
Is there too much water in this, or do I just suck? I mean, I think.
So, we have Catriona here, director of our today's film. How do you feel? Are you confident about what we're doing here?
Um, no, but it's all about faking it. That's what I learned from a Steven Spielberg interview. And also, I don't really have to do that much, so it's kind of just like hanging out. Teach over there is the one who's like helping me come up with ideas. So really, I just like say some stuff, and then he says yes or no. That's it.
Is that easy? Filmmaking is that easy.
Who would have thought? Join today!
Po całym studiu Universala jeżdżą też te takie dziwne pociągi drogowe wypełnione turystami, którzy każdy z nich zapłacił sto dolarów za wycieczkę po, po studiu Universala, więc co, co jakiś czas tutaj się zatrzymuje ten taki dziwny pociąg i robią nam zdjęcia. Oni ogółem na tej wycieczce mają tam pełno takich atrakcji, typu nie wiem, jakiś tam rekin ze szczęk wyskakujący na nich, albo jakaś tu się woda leje, nie wiem, co to nawet jest. W każdym razie, no nie wiem, nie byłem, szkoda mi stu dolarów, ale wygląda to całkiem fajnie. Tam natomiast mamy mały kościółek, tutaj mamy kolejne ogromne, ogromne studia filmowe, Stage dwadzieścia sześć, Stage dwadzieścia pięć. No a tam natomiast mamy kolejne miasteczko, tylko to już jest, z tego co mi się wydaje, New York Street, czyli nowojorska uliczka. Tam jest ogromne, całe kolejne takie sztuczne nowojorskie miasteczko, natomiast po drugiej stronie tego planu filmowego jest miasteczko europejskie, na którym już wcześniej byliśmy, jak widzieliście poprzednie odcinki. No i wreszcie mamy przerwę na lunch. A na lunch co innego jak nie pizza. A tak w ogóle to to jest jedyna toaleta na całym tym planie filmowym, także jestem prawie na sto procent pewien, że zarówno Leonardo DiCaprio, jak i Brad Pitt, jak i Tom Hanks tutaj sikali. Najbardziej ekscytujące sikanie mojego życia. To maleństwo, którego używamy, to Arriflex pięć trzydzieści pięć B. Kamera na trzydzieści pięć milimetrów, która waży jakieś dobre dwadzieścia pięć kilo. Chyba największa kamera, jaką kiedykolwiek będę używał. Alright.
Wow.
To jest nasz nauczyciel reżyserii z poprzedniego semestru. Siedzi tam sobie, pilnuje inną klasę. Wygląda jak prawdziwy reżyser. O, patrzcie, jak reżyseruje. Pokazuje palcem. Trzyma butelkę z wodą. Prawdziwy profesjonalizm. No i po jakichś siedmiu godzinach nagrywanie skończone. Tam Rowena z tyłu wyjmuje, wyjmuje film z e, magazynków od kamery i wkłada je, wkłada go w pudełeczka. To jest chyba najważniejsza w sumie posada całego dnia, bo jeśli ona źle coś zrobi, to stracimy cały film, bo go naświetli. Dlatego robi to właśnie w takim światłoodpornym namiociku. How do you feel with the fact that you can screw up everything?
I know, right? I have like a hundred thousand dollars in my hand right now. <laughs>
A więc to był nasz dzień w Universalu. Pozwólcie, że powiem wam teraz, na czym polegał ten cały nasz projekt. Otóż mieliśmy kilka dni na wymyślenie krótkiej historii i e, napisanie scenariusza. Następnie każdy z nas stworzył prezentację na temat tego swojego filmu i zaprezentował ją przed całą klasą, po czym zrobiliśmy klasowe, anonimowe głosowanie, żeby wyłonić dwie naj, dwa najciekawsze pomysły, które następnie zostaną zrealizowane w ciągu dwóch dni nagraniowych. Pierwszą osobą, która wygrała, była oczywiście Katriona i ona wyreżyserowała swoją scenkę w Universalu. Natomiast drugą wybraną osobą byłem ja. Także dzień później to ja byłem reżyserem i moją scenkę kręciłem w naszym szkolnym studiu. Niestety nie mogłem zbytnio vlogować, bo w trakcie oczywiście miałem na głowie reżyserowanie i ogarnianie osiemnastoosobowej ekipy, więc zasadniczo rzuciłem mój aparat na stół i powiedziałem ludziom z ekipy, że jak się komuś chce, to żeby sobie go wzięli i nagrali cokolwiek na mojego vloga. A więc macie tutaj w skrócie cały dzień nagrywania mojej scenki, gdzie ja byłem reżyserem.
All right, Ace of Spades, roll one, scene one D, take one.
Roll camera.
Camera rolling.
Mark it.
And
All right, what are you doing here?
I'm setting the cards so there is a right situation in the game during the right scene in the movie.
All right, and what is that situation?
Well, it's uh, a war.
Ah.
Yeah.
Okay.
So we have eight, eight, and then two cards on here. Yeah, and she just ran out of cards and she put queen. Okay, that's our situation here. It's like uh, It's our fake blood. We'll spray it on actor's face.
Roll one, scene one B, take one.
Roll camera. Rolling camera.
Action. Alright, so that's a wrap! No i tak oto ten dzień zleciał. Nagranie tej krótkiej scenki o długości jednej minuty zajęło osiemnastoosobowej ekipie ponad osiem godzin pracy. No i na koniec vloga oczywiście wam tą moją scenkę puszczę. Także ja się z wami teraz żegnam. Dziękuję serdecznie wszystkim. Ała. Dziękuję serdecznie wszystkim moim patronom. Eee, a już w kolejnym odcinku powiem wam o tym, jak z waszą pomocą planuję zrealizować swój największy jak dotąd projekt filmowy. A teraz życzę miłego jednominutowego seansu.
I never lose. I still have an ace up my sleeve. You don't have any sleeves.